Cześć, witam Cię w specjalnym odcinku Akademia Zdrowia T V. Dzisiaj rozwiązanie konkursu, który został zorganizowany z okazji jubileuszu Akademii Zdrowia, która de facto uzyskała poziom tysiąc lajków na swoim fanpage'u na Facebooku. W związku z tym, tak jak była mowa w konkursie, przygotowaliśmy dla Was razem z Kolorowanka Art trzy kubki z motywującymi hasłami. W tym miejscu chciałem bardzo serdecznie podziękować Kolorowance za przygotowanie tych kubków. Naprawdę są rewelacyjnie. Chętnie sam bym któryś z nich zostawił, ale umowa była inna. Kubki oczywiście wędrują do Was. Wszystkie te osoby, które wzięły udział w konkursie, które napisały w komentarzu, który kubek chcą otrzymać, wezmą udział w losowaniu. Losowanie, żeby było sprawiedliwie, wykona komputer. Jest zainstalowany odpowiedni program, który te losowanie przeprowadzi uczciwie. Jeżeli chodzi o losowanie, największym zainteresowaniem cieszył się kubek z hasłem Go hard or go home. I ten kubek pójdzie pierwszy na losowanie. Program już jest przygotowany, także zaraz będę wrzucał Wam zrzuty z ekranu. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Emilia, gratuluję Ci wygrania w tym konkursie. Kubek Go Hard or Go Home wędruje do Ciebie. Będziesz miała możliwość odebrać go w Fitness Club Sylwetka. W recepcji klubu będzie tam na Ciebie czekał. Więcej informacji, jeżeli będziesz chciał uzyskać, to oczywiście pisz w prywatnych wiadomościach na profilu Akademii Zdrowia. Przejdźmy teraz do kolejnego losowania, do losowania kubeczka nieco większych gabarytów z hasłem Eat Clean, Train Dirty. Fajny kubek, sam posiadam kubek o podobnych parametrach, podobnych gabarytach, przygotowany przez Kolorowankę Art i powiem Wam szczerze, że sprawdza się rewelacyjnie. Także cóż, przejdźmy w takim razie do losowania. Zaczynajmy. Michał, wielkie gratulacje. Kubek wędruje do Ciebie. Mam nadzieję, że teraz będziesz jadł tak jak należy i trenował równie jak należy. Tutaj wszystko będziesz miał, o czym musisz pamiętać, aby zrobić dobrą formę. Kubek wędruje do Ciebie i tak samo. Mam nadzieję, że odbierzesz go już niebawem przy naszym najbliższym treningu. Łap kubek i do zobaczenia. Kolejny, już ostatni kubek, który będzie losowany. To kubeczek, który wygląda tak samo jak ten pierwszy, natomiast hasło, które na nim się znajduje, to Want it, work for it. Hasło bardzo motywujące. Mam nadzieję, że te osoby, które były nim zainteresowane, ucieszą się, jeżeli ten kubek wygrają. Także przejdźmy do losowania.
Paulina, kubek wędruje do Ciebie. Mam nadzieję, że odbierzesz go przy naszym najbliższym treningu we czwartek. Także cieszę się, że wędruje on właśnie do Ciebie. Mam nadzieję, że Ty również się cieszysz. Want it, work for it. Teraz nie będziesz miał żadnych wymówek. A teraz tak serio, poważnie chciałem Wam podziękować za to, że jesteście ze mną już ponad dwa lata, że tworzycie tą całą społeczność Akademii Zdrowia. Naprawdę świetnie się czuję, kiedy idę do pracy i spotykam ludzi, którzy mają podobną pasję, podobne zainteresowania. Naprawdę niesamowicie mnie to nakręca i sprawia, że mogę mnóstwo czasu poświęcać na tą pracę, a nie czuję się wypalony. Mam nadzieję, że to będzie trwało, trwało i trwało i zarówno ja i Wy będziecie z tego, z tej relacji bardzo zadowoleni. Gratuluję zwycięzcom i do zobaczenia. Pozdrawiam, hej!